Siemano. Chciałem zrobić serię z Minecraft Yogbox. Ponieważ jestem początkujący, to przepraszam za błędy i takie różne. Stworzymy sobie nowy świat. Jestem chory trochę, więc sorry. Przechodzę mutację poza tym. <clears throat> Stworzył się nowy świat. Generuje się. Wygenerowało się. Un momento. Yy, tak. Z tego co wiem, to teraz zapoznaję się z Yogboxem. Yy, na R chyba można go levelować. Z tego co wiem. Yy, bierzemy sobie to. Idziemy sobie. Sorry za lagi, ale mi coś dzisiaj komp tak niezbyt chodzi. Może jeszcze teraz za niedługo z masakry coś zrobię. Żeby mieć przynajmniej to. O, rybki. Nie wiem, może wydaje się głupio, no ale tak zaczynam. Grałem ostatnio sobie tak Minecrafta zwykłego i tak pomyślałem, że coś nagram i tak jakoś mnie wzięło. Sorry za te lagi, ale na serio komp mi dzisiaj nie wyrabia. Mam kłopoty z M W. Ostatnio sobie yy, serwery mi zaczęły nie działać. Mam napisane serwery gry Call of Duty Modern Warfare trzy są niedostępne i takie i, i nie mogę się w ogóle, single mi działa, a multi mi nie chce zadziałać. Yy. Kurwa, gdzie ty jesteś? O. Chodź tu. O.
Zrobimy sobie norę jakąś na pierwszą noc. Drzewka sobie pozbieramy zaraz i... Sorry, że mówię jak Bremo, ale mi się tak przyzwyczaiłem. Więc jak coś nie róbcie subów, jak będę mieć jakieś w ogóle. Fuck! Zginę zaraz. Ktoś mi pisze na Skype'ie, sorry. Zobac- zobaczę tylko kto to. O, koledzy. Nie mogę im napisać, że nagrywam, bo, bo, bo że będzie co chwilę będą mi spamić uśmieszkami. Więc moim kolegom nie warto pisać, że się nagrywa. Ehm, jak to nie zajmie. Sorry, że przeklinam, no ale raz, że mi zaraz zdechnę. Wiem, że nie powinienem levelować na początek, ale muszę mieć trochę, żeby szybciej mi się nabijało. Mm. Nie wiem, co, co mówić, no bo szczerze to, to są moje pierwsze odcinki. Tak, to ja, ja jestem y, Bulba, gleba na mordę i takie różne, bo to ja jestem. Y, szukajmy jakiegoś drzewa, bo mnie zaraz głód zeżre. Siekierga. Kurwa, zaś mówię siekierga. Nie. Ojć. Sorki. Czasami mam spadki F P S-ów, ale to nie wiem. Też może przez, że mi się świat renderuje albo się zobaczy. Też nie... O! Wioska.
Tam są chyba piecyki, wezmę sobie drzewa troszeczkę. Może diaksy będą. Nie wiedziałem, że to będzie wioska. Poszedłem tak na ślepo. Ciekawe, co będzie. Uuu, żarcie. Żelazo. Kilofik żelazny. Tak, najpierw żarcie. Idę po drzewo go. Co mi się dzieje? A mi laguje. Przepraszam, że ja tak zmieniam, ale... Max F P S. O, od razu lepiej. Znowu żal. Mm. Podoba mi się to w Yogboxie, że grałem wczoraj i że jak rozwalę dolną, to mi zletuje całe drzewo. I to mi się podoba. Zaraz zrobię sobie idę tutaj do tego. Wiem, może mi komp dzisiaj nie ciągnie, bo nagrywam trzeci raz już coś, ale... Mm. Czekajcie. Nie da się tak przypalić? O tak? Tak, dobrze miałem. Szybko, bo zaraz coś się zje. Yy, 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 nie wiem, czy mi się up-, zupdate'owało na nową wer-, yy, na nową wersję, czy nie, ale powinno chyba. <clears throat> Czy mi niech się to przepala jeszcze. Żarło. Jak mi to... No to tym będę palić. Mm. Żreć.
Da się, myślałem, że się nie da. Aha. Spoko. Teraz nie mogę go postawić. Fuck. Zapomniałem o tym. O. Tak, możemy sobie iść, zamieszkać tu. Idziemy tu mieszkać. Tyle mi na razie starczy, a potem się gdzieś przeniesę. Yy, drzewo by się przydało. No co jest? Przecież dałem to tu. Aha. To jest takie pro. Zapomniałem. Moi koledzy pewno to będą oglądać i się będą śmiać. No. Moja sprawa, co ja lubię i co mi się co chcę nagrywać. Tam na pewno pójdziemy. Zobacz, tam się na pewno gdzieś zbuduje. Może w skale, może nie w skale. Się zobaczy. O, coś tu jest. A to nie na teraz. Teraz szukamy drzewa. Zaznaczę sobie tylko, że tam jest wioska. Kurde, zaś jak bremą. Mm, to się zobaczy. Dzisiaj będę to konwertować wszystko o glina. To sobie to pozbieram. Życie się koledzy będą śmiali, że dokładnie to chodzę teraz do pierwszej klasy gimnazjum, a tam się już potwory zaczęły spawnować. Muszę szybko lecieć za jakimś, no, creeperek. Robiście, tego mi było trzeba. Siema! No, nie umiem creeperów rozwalać, a to się naprawi. Kiedyś. Idę stąd, bo mnie zaraz jakiś enderman złapie i będzie dupa.
O. Ładny, nie? Dobra. Koniec tego dobrego. Będę nagrywać modyfikacje i może kiedyś nagram jeszcze jeden odcinek albo dwa z problemami z grami różnymi. Może mi pomożecie. No a jak nie, no to już nie moja sprawa. To już.